Dzisiaj odcinek z FC26 za to, że Barca grała z Celtą Vigo. Zagramy sobie FC Barcelona Celta Vigo. Weźmiemy sobie podstawowy Celta Vigo i rozpoczynamy. Ja ogólnie biorę Barcę, bo bardzo lubię Barcelonę, ale szanuję Real Madryt.
Szanowni Państwo, proszę chwilę podchodzić. Zaraz zacznie się pierwsze spotkanie. Będzie się działo. Halo, meldujemy się na Barcelonie, który dzisiaj będzie obiektem piłkarskiego widowiska, może nawet piłkarskiej uczty.
Piszcie w komentarzach, czy wolicie Barcę czy Real.
Na stanowisku komentatorskim jesteśmy w komplecie.
Widzowie, straciliśmy piłkę.
I Jacek Laskowski.
Ogólnie gram z moim tatą, jest tu.
Uczty dla na bramkę. Drużyna mierzy się z zespołem Celty Vigo.
Mój tata gra Celtą Vigo.
Tomku, przedmeczowe analizy i prognozy to
Co?
Chyba nie mogło być innej decyzji.
Nie no, widzowie, jak to był faul?
I obędzie się o dziwo bez kary indywidualnej.
Widzowie, to był dla was faul?
Wątpliwości co do przewinienia można by się jedynie zastanawiać nad wymiarem kary.
No ja nie wiem.
Karne i tak może być.
Aj. No ale co?
Świetne podanie
Jaki to był faul?
bramkę. Doskonałe opanowanie.
Jezus, widzowie.
Rafinha.
Chyba baba sędziuje. <laughs> Przepraszam wszystkie kobiety, które to oglądają.
Przy piłce. Będzie groźnie. Prostopadle.
Jest, widzowie, Rafinha to zawsze.
Panie!
Rafinha to umie strzelić.
Mamy powtórkę. Widzimy, jak dobry
Ogólnie jeśli lubicie Celtę Vigo,
mocny strzał, nie daje szans na obronę i dokłada trafienie w wygranym pojedynku.
piszcie w komentarzach Celta Vigo czy FC Barcelona.
Dobre podanie.
Jak napiszecie w komentarzach, nie wiem,
To było
Barca i Real, to przypnę wam serduszko.
tyle z tej akcji. Rafinha. Jest szansa. Dalej jest groźnie.
No i widzowie, 2-1.
Znowu w siatce! Doskonały moment tego meczu.
Mogli ze mną nie zadzierać.
Kolejne trafienie.
Co tata? No i co tata?
Teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak.
Haha.
Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Golkiper niewiele tutaj mógł uczynić. Rozklepali go 2 na 1. Porządkowa akcja ofensywna.
Jamala. A w meczu Celta Vigo Barcelona Barca tak lagowała na Jamala.
Dobra opcja do rozegrania.
Tak powinien wyglądać czysty odbiór. Okazja na
Lewandowski! Lewy, lewy, lewy. Jezus!
Zagrożenie
Widzowie, jak on to wyciągnął.
Znakomita, instynktowna reakcja. Musimy docenić ten niesamowity refleks, bo piłka
Ajajaj. Chciałem wkrętkę, ale... O Jezus, widzowie, co ja żem zrobił? Mój tata mnie gniecie, mimo że wygrywam. O Jezus.
Za darmo oddali.
O Jamal, Jamal.
Koszmarne podania i straty.
Jamalek, Jamalek.
Z piłką Pedri.
O Jezus Maria. Dani Olmo co zrobił.
Może być niebezpiecznie.
No dobra, dawaj. O Jezus. <laughs> Widzieliście to, widzowie?
Ma kilka wariantów podania piłki.
Widzowie, robimy Jamala. Ajajaj. Coś nam nie wyszło ten Jamal. Ogólnie, widzowie, zostawcie pod tym filmem chociaż 10 wyświetleń.
Ależ huknął niesamowicie. Jeszcze dośrodkowanie.
Po cały czas tak mało wyświetleń jest.
Gdyby ten strzał był choć trochę celniejszy, golkiper byłby bez szans.
O Jezus, widzowie, mój tata.
Oskar Mingueza. Prosto do drużyny przeciwnej. Fatalne podanie.
O Jezus, widzowie. Ale bym go skasił lewym. Ale nie chcę dostać czerwonej kartki lewym.
Dobre zejście do podania.
Mój tata ma akcję. O Jezu.
Będziemy teraz mieli wrzut z autu.
Jego. Rafinha dotknął.
Teraz może być groźnie. No nie, przecież to jest nieprzewidywalne zatrzymanie całkowicie ataku.
O co ja zrobię? Jeszcze kolejny rzut karny? Nie, na szczęście.
Zagranie nie będzie dla mnie żadnym zaskoczeniem. No tak, za coś takiego musi.
O, jeszcze kontuzję ma, to fajnie.
To tak, oczywista oczywistość.
A czerwoną mi dał, czy co?
Zobaczmy, jest szansa na kontrę.
Czy żółtą?
I stracona piłka.
Aj, żółtą, a kontuzję ma ty.
Kontratak nieźle się zapowiadał, ale nic z niego nie wyszło.
A kiedyś ja miałem tak, że sfaulowałem, zawodnik pobiegł, strzelił gola, a sędzia zagwizdał czerwoną kartkę za to jeszcze.
Ależ dobrze teraz na środek pola karnego.
A strzelili gola.
Nadal może być groźnie. Na razie mogą odetchnąć. Lamina Yamala. Popatrzmy. Dobre zejście do środka. Zatrzymuje własnym ciałem, ale to nie koniec.
Co?
Cóż, to nie powtórzę.
Spalony.
No niestety, Tomku, trzeba tu było zaczekać na powrót. Przecież widać było od razu, Zagrywa na pozycję spaloną.
O nie, widzowie, mój tata leci.
Pepe na skrzydle.
Ale mamy piłeczkę.
Zobaczmy. Tracimy teraz piłkę.
Młody.
Zobaczmy, jakie rozwiązanie wybierze.
Widzowie.
Nie będzie gola.
Ale żeśmy tu to zabrali.
Wszystko dzięki tej interwencji.
Yamal.
Ruszają do kontry. Jak to się skończy? Lamine Yamal, okazja.
Yamal!
Świetna reakcja.
Jak on to obronił? Co za typek.
Wyjątkowe piłkarskie wyczucie.
Brawo.
Uderzenie z niewielkiej odległości, ale jednak skutecznie interweniował.
I co ten? Jaki to jest bramkarz, widzowie?
Taka interwencja wypada naprawdę ogromnej.
Sigma. Złapię to. Ajajaj.
Wręcz wzorcowa interwencja przy tym rzucie rożnym.
Żeby Yamala strzał taki precyzyjny obronić.
Bez sensu, prosta sprawa.
O Jezus. Ale żem w niego wjechał, widzowie.
Dobrze się pozapowiada.
Musiało boleć.
Ojej, wszystko wyglądało tak obiecująco.
Teraz! Jezus Maria.
Tak, sędzia teraz uznaje, że to wykroczenie zasługuje na żółtą kartkę.
Widzowie.
Pełna zgoda, popieram decyzję.
Ale ja nie popieram. <laughs> O nie, widzowie, ale mój tata mnie gniecie. Co tata?
Kluczowe dobre ustawienie w obronie.
Nie, dobra, nie będę faulował.
Mogą teraz skontrować, mają dobre opcje. Wolno zbierają się do powrotu obrońcy.
Podajemy tu.
Lamine Yamal blokuje
Ręka! Halo! Jak?
bramki nie
A nie, to De Jong był.
Cóż, z taką celnością trudno będzie
Yamal myśli, a ja myślałem, że Yamal. Widzowie. Ogólnie pochwalcie się, jaką dzisiaj dostaliście najlepszą ocenę w szkole.
wyżej.
Moja najlepsza to była piątka z matmy.
Teraz zapowiada się interesująco.
Ogólnie, jeśli się zdziwicie, chodzę do drugiej klasy.
Amiś kierunku dalszego
Nie chodzę do pierwszej.
Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry.
Jeśli każdy myślał, że chodzę do pierwszej, to nie chodzę do pierwszej.
No, w pierwszej połowie dał nam wiele ze swoich możliwości. To całkiem dobry występ.
Chodzę do drugiej klasy. Dobra.
Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa.
Nie, Yamalem co chciałem, widzowie.
Yamal skrzydłem próbuje teraz Lamine Yamal. Z tego mógłby coś wyjść, ale wyraźnie sytuację.
Jak widzowie, ale żem akcję zrobił.
Casado dla Barcelony. Dobra piłka na rozegranie.
Yamal jest!
Znowu gol!
Widzowie, 3-1.
Katalonii
To ta, no i co, przegrywasz? <laughs> A że za dobry jestem. No. Widzowie, 4 strzały, tylko jedna bramka.
Jest 3-1.
Ale wtedy, co był ten karny, no to nie powinien być karny. Yamal, Yamal, o Jezus. Mogłem biegnąć. No i co jest? Widzowie, grajmy bez faulowania, bo to się może źle skończyć. O nie!
Austriac został piłkę. Uwaga, czy to
Aj, aj, aj. Mal strzelił.
wracają z dalekiej podróży.
Dobra, widzowie, nie możemy teraz stracić jednej bramki.
Wyrównanie jest na początku
A Rafinha?
Yamal. Świetnie, prostopadły.
Jezus Maria, widzowie!
Interwencja.
Jak on broni takie piłki?
Bardzo groźnie to wyglądało pole
A bramkarz pierwsza klasa. Ajajaj.
Czy wystrzał głową, ale jednak bramki nie ma.
Było naprawdę blisko. Piłka minęła cel o centymetry.
Dobra, to była mega zła decyzja, że on tak podał.
Ależ teraz będzie okazja.
Je, ale skosił mi lewego, ale gol.
Barcelona.
Lewy druga bramka. Nie, czy lewy strzelił w ogóle? Nie, Rafinha i Olmo strzelili. Lewy pierwsza. No 5 strzałów.
Ależ udało im się grę
Ale tutaj mu podałem, ale no bramkarz źle się zachowywał, że go tak sfaulował.
Głowę z tyłu, łatwo o stratę bramki.
Ilaix Moriba. Zobaczmy, jakie rozwiązanie wybierze. Tracą jednak piłkę. Teraz muszą dobrze ustawić szyki obronne. Zrywają się po kontry, jaki wybiorą wariant.
Jezus Maria, lewy.
Tym razem
Dobra, widzowie, wpuścimy Rashforda. Bo on nie gra na chyba, no nie gra. Nie ma go tu? Jest. Rashford za Rafinha. No Rafinha jest dobry, ale... Dobra, Rafinha jak będzie miał słabe tempo włożymy.
szansy. Wygląda to obiecująco. Przed szansą Lamine Yamal.
Jezus, Widzowie, po takim ładnym dryblingu,
Za to z jaką mocą? Upewnił przewagę. Świetnie dzisiaj wygląda w ofensywie, Jacku. O takim występie warto porozmawiać.
ale żem go okiwał.
Ofensywy, absorbowania co najwyższej skuteczności i goli.
Marcos Alonso. Dobrze, skutecznie, czysto i jeszcze ma piłkę. Zyskuje tu drugą przewagę.
Jezus, widzowie, jaki dobry jest ten bramkarz.
Ależ to zagrożenie! Interwencja w idealnym momencie. Udaje się zażegnać niebezpieczeństwo.
Niewiarygodne. Widziałem już piłkę w siatce oczami wyobraźni. Wyśmienita obrona.
Dobrze odczytane intencje.
Ojej.
Niebezpieczeństwo zażegnane. Ładnie przesuwa się w pobliże bramki. Będzie chyba szukać decydującego zagrania. Uwaga, może on robić coś Dobrze, bezpiecznie.
Jest, widzowie, Wojciech Szczęsny. Szczęsny Sigma.
Sprytne rozegranie. Świetny przechwyt. Tym sposobem przerywa akcję drużyny przeciwnej.
Widzowie, czysty wjazd, czy powinienem sędzia dać faula?
I zaraz ponownie piłka na środek pola karnego. Oho, teraz jest niezła okazja do kontry. Uwalnia się, co z tego będzie?
Jest! Widzowie, Jamal druga bramka.
Jest! Prowadzą trzema golami. Chyba jest po meczu. Nie sądzę, by przeciwny zespół znalazł na to jakąkolwiek odpowiedź.
Rozgrywka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Można to było rozwiązać na kilka sposobów, ale szybkość pomogła podjąć decyzję.
Jamal druga.
Uderza bardzo mocno i takie błędy nie dałyby po prostu obrony.
A co tata?
Ma dobre opcje do rozegrania.
Przegrywasz ze mną.
Co zrobi teraz? Takie przerwanie decydującej akcji
Jezu. No i czerwona. Czerwona. No wiem, mówiłeś, żeby nie faulować, ale no ty jesteś za dobry na mnie. Żółta. Myślałem, że czerwoną da.
Aspas otrzymuje teraz piłkę.
Jezus, widzowie.
Ależ ten strzał był mocny.
Co to było?
Szkoda, że chybiony.
Strzał nie był za dobry, ale akcja bardzo ładna. Pochwalam mojego tatę.
No, usiłuje się z tym wejściem.
No sorry, tata, że ci tak powiedziałem. Ojeju. Tyle liniowego sfaulowałem. O Jezu.
Teraz Barcelona.
Interesująco to wygląda. Co zrobi z piłką? Nie, nieudana ta akcja. Teraz muszą walczyć o odzyskanie piłki. Do końca podstawowego czasu gry już tylko kwadrans.
Dobra, widzowie, jak zostanie takie 10 minut, to wpuścimy Rashforda.
Teraz akcję. Musi to strzelić!
Jak zostanie 10 minut... Jamal ma 10. Czyli Jamal najlepszy jest z moich.
Lewandowski. Teraz w idealnej sytuacji. Jak to rozegra? I gol!
Olmo druga! Czekajcie, kto ma najlepszą ocenę, nie czy... Ocena. Jamal 10, Olmo 9,9. Pierwszy raz Olmo ma więcej niż Lewandowski. Ale tutaj mi tego karnego wrąbał.
Tyle to był skuteczny strzał. Na nie zbył ten trud przy obronie pierwszoligowej.
Ależ tutaj lewy nie trafił.
Spójrzmy raz jeszcze, jak tutaj padł gol. Naprawdę trzeba pochwalić bramkarza za tę wielką interwencję. Stanął na wysokości zadania.
Ale no to chyba musiał strzelić.
Obrona obroniła bramkę, nie może mieć sobie wiele do zarzucenia. Przy dobitce nie miał już niczego do powiedzenia.
No, gniotę mojego tatę, widzowie.
Do zakończenia podstawowego czasu zostało 10 minut.
No dobra, Rashforda włożymy.
Teraz będzie niebezpiecznie.
Dobra, widzowie.
Fantastyczna.
Musi wejść Rashford. Trzech zawodników żółtą kartkę dostał. Rashford daje ci szansę. Jeśli coś zrobisz przez te kilka minut, no to.
Sędzia liniowy sygnalizuje, że mamy out. To był bardzo dobry występ, jednak sztab postanowił, że na dzisiaj starczy. To podanie powinno znaleźć partnera. Paskudny faul, to może być druga żółta kartka.
Dobra. Kto to? Kunda. Czerwoną. Czerwona najlepiej. Dziękuję, Kundę. Zapraszam do szatni, proszę. Druga żółta, czerwona.
Sędzia wyciąga drugą żółtą kartkę. To oczywiście długa boisku.
Tam co kibice ryczą na sędzie, widzieliście to czy nie?
Kartką na koncie nie można już sobie pozwalać na takie zagranie.
Co?
Sędzia się nie waha i gwizdże po karny.
Za co?
Rzut karny.
No, pokaż to. Ale go pocięło.
Karny wykorzystany! Piłka w siatce!
Zdrowie.
Świetnie to robi!
Drugi karny hat-tricka!
Sytuację karną intuicja bramkarza, ale to zwyczajne szczęście.
To ile oni już mają bramek? 3. I to ten jak te 3 akurat strzelił.
Strzelec ma o wiele więcej możliwości, by wywieźć bramkarza w pole, tak jak tym razem.
Poradził sobie z przeciwnikiem.
Ty, on mnie sfaulował.
Czeka wsparcie. Akcja przerwana. Mogą teraz ruszyć z kontrą.
Jezus Maria, po co ja tego Rashforda puszczałem? Jeszcze dziurkę mu założył.
Ilaix Moriba.
Rashford!
Beltran.
Zrób coś przez te 2 minuty.
I Iago Aspas.
Dostałeś szansę na 10.
To było. Strata piłki.
Ja pidi widzowie.
Z tego może coś być. Teraz tylko trafić. Broni. Tak. I gol!
Jezu!
Znalazł
Widzowie!
sporo pytań do
Po co wychodziłem?
Wyglądało, że to jest już wybroniona sytuacja, a tu nagle zupełnie
Ten, co już czwartą mi wyrąbał.
W takich sytuacjach można tylko współczuć, bo chociaż pierwsza interwencja była jak najbardziej udana, to koniec końców i tak tracą gola. Ale taka to już niewdzięczna
Ja pi.
Obronił to.
Widzowie, Rashford jedyna akcja.
Iago Aspas.
No, ja już mam jedną czerwoną.
Spróbować.
Koniec, wygrałem z moim tatą. Dzięki tata, pa.
Barcelona samej.
Fajnie się z tobą grało.
Tak zawsze należy grać i wygrywać.
No i ten Iglas.
Dwie bramki przewagi świadczą same za siebie.
4 bramki, łącznie 5 prób.
Fantastyczny występ.
Dobra.
Swoją drogą Jakub po swojej drużynie.
Widzowie, to na dzisiaj koniec. Pa!
Indywidualnie należą się już jak